Jest ze mną Bartłomiej Janeczek, trener Kabla Kraków. Bartek, piąte miejsce po rundzie jesiennej. Nie wiem, czy ty jesteś zadowolony z tej lokaty i czy ona dobrze odzwierciedla możliwości tej drużyny.
Na pewno nie jestem zadowolony i myślę, że jakby cała drużyna na pewno nie jest zadowolona, bo też rozmawiamy o tym, ale no, biorąc pod uwagę szereg czynników, które mają wpływ na wynik sportowy, no, widocznie po prostu zbiór tych wszystkich czynników zadecydował, że straciliśmy sporo tych punktów, no i skończyliśmy tą rundę na piątej lokacie z całkiem sporą stratą do pierwszego miejsca. No i ten sezon na pewno, czy ta runda była taka dwuczęściowa, bo do połowy września straciliśmy troszkę tych punktów, a w drugiej części już tej rundy punktowaliśmy dość regularnie i zdobyliśmy 16 na 20 możliwych punktów, gdzie te dwa spotkania, w których straciliśmy te punkty, czyli z Tramwajem i ze Strzelcami, mogły się potoczyć zupełnie inaczej, bo straciliśmy tam bramki w ostatnich minutach meczu, no i gdybyśmy te 4 punkty pewnie jeszcze zdobyli, to ta sytuacja by się trochę inaczej w tabeli ułożyła, no ale jesteśmy na piątym miejscu i musimy robić wszystko, żeby ta nasza gra była na lepszym poziomie i w rundzie rewanżowej zdobyć jak najwięcej punktów i zobaczymy, które miejsce nam to da.
Powiedziałeś, że musicie robić wszystko, żeby było lepiej, więc co w takim razie trzeba poprawić?
Na pewno my jesteśmy zespołem, który cały czas jest na etapie budowania. I tutaj na pewno mamy tutaj naszą największą bolączką zawsze jest to, że jednak te rotacje, które nam się zdarzają, muszą się zdarzać na tym poziomie. W znaczący sposób wpływają na to, jak na tym boisku się komunikujemy, jak gramy, bo jednak jeśli ten zespół jest lata ze sobą funkcjonuje i jest grany, to na pewno gdy wyskakują pojedyncze elementy, to wtedy łatwiej jest tym zawodnikom, którzy wchodzą, funkcjonować w drużynie. No u nas jest troszeczkę inaczej, bo tych rotacji wymuszonych jest sporo, w dodatku drużyna jest ze sobą krótko, tak? No bo licząc tą rundę, no to zagraliśmy, można powiedzieć, sezon dopiero w tej A-klasie. Biorąc pod uwagę, że w tamtej rundzie rewanżowej sezon został zakończony, więc myślę, że tego czasu nam brakuje i takiego zgrania, takiej pracy treningowej, No i będziemy dążyć do tego, żeby tą pracę jak najlepiej wykonywać. Myślę, że tu jest na pewno największa nasza bolączka, bo myślę, jeśli chodzi o poziom sportowy, czy zawodników, czy całościowo drużyny, to on jest na dobrym poziomie. I ja akurat jeśli chodzi o naszą kadrę, czy zawodników, którzy u nas w klubie są, ja jestem zadowolony. Tylko no, każdy ten zawodnik nasz musi dać jeszcze więcej z siebie, żeby to przynosiło efekt jako drużyna i też wynik punktowy.
Jeśli chodzi o kadrę, sporo nowych zawodników w tym sezonie pojawiło się w kablu. Powiedz mi, które transfery uważasz za najbardziej wartościowe?
Tak, na pewno tych rotacji jest dużo i to jest to, co powiedziałem wcześniej i myślę, że to jest znaczące i nasza drużyna tak będzie funkcjonowała jeszcze przez najbliższe lata, tak, bo klub został reaktywowany 2 lata temu i my jeszcze nie mamy zawodników, którzy są naszymi wychowankami. Pracujemy nad tym, cały klub robi wszystko, uważam, na naprawdę dobrym poziomie, żeby tych wychowanków mieć w przyszłości. Natomiast na ten moment jesteśmy zmuszeni, jeśli chodzi o piłkę seniorską, polegać na zawodnikach, którzy wiążą się z nami spoza tutaj naszego środowiska. Natomiast może nie chciałbym tutaj indywidualnie gdzieś tam oceniać naszych zawodników, ale myślę, że każdy zawodnik, i to jest takie też charakterystyczne dla nas, że każdy zawodnik, który w tej drużynie jest, on ma dobry poziom sportowy, że to nie jest zawodnik, który jest tylko i wyłącznie po to, żeby tutaj być, tylko to jest zawodnik, który zawsze daje jakość sportową. Natomiast myślę, że jeszcze mamy tutaj pewne pozycje, pewną przestrzeń do tego, żeby ten zespół wzmocnić, czy poszukać jakby takich osobowości, które jeszcze coś niosą do tej drużyny.
Dobrze, no to jakie jest w takim razie główne założenie przed rundą wiosenną? Która lokata Ciebie osobiście zadowoli?
No my byśmy chcieli przede wszystkim wygrać jak najwięcej spotkań, bo to musi być nasz cel, tak? Wygrać każde spotkanie wygrać, tak? Bo nie uważam, żebyśmy byli od jakiejś drużyny piłkarsko czy sportowo słabsi, tak? Natomiast na to się tyle składa gdzieś tam okoliczności, że w pewnych momentach no, musimy sobie jakoś radzić w jakiejś sytuacji kryzysowej, ale to
Jeśli mogę Ci przerwać, Janek Pieczarkowski, z którym rozmawiałam chwilę przed Tobą, mówił, że czasami brakuje tych cech wolicjonalnych. Ty się z tym zgodzisz?
myślę, że po części w każdym meczu trafiają się takie słabsze momenty i my czasem mamy problem, że jeśli jest dopadnie nas ten słabszy moment, to ciężko nam jest czasem się podnieść albo jakby przezwyciężyć jakiś tam napór przeciwnika, poradzić sobie z tym, ale myślę, że robimy tutaj postęp, tak? I myślę, że ta cała końcówka tej rundy to pokazała. Natomiast, tak jak powiedziałem, my musimy sportowo cały czas ten poziom naszej drużyny wzmacniać, musimy się uczyć też tego grania takiego, bym powiedział, pragmatycznego, punktowego, ale zarazem nie tracić tego, co chcemy, czyli chcemy stawiać na ten poziom sportowy, na możliwie jak najlepsze utrzymywanie się przy piłce, ale takie utrzymywanie się przy piłce, które da nam realną korzyść do zdobycia bramki. I myślę, że takim naszym celem na pewno będzie zdobycie jak najwięcej ilości punktów i wygranie wszystkich meczów, jakie tylko będziemy mieli możliwość wygrania, tak? Jeśli będziemy mieli możliwość wygrania wszystkich meczów, bo tak ten sezon się będzie układał, będziemy mieli dyspozycję kadrową, będą obecności, nie będzie tych nieplanowanych gdzieś tam nieobecności, to uważam, że możemy wygrać wszystkie mecze, ale myślę, że tutaj po prostu trzeba z tygodnia na tydzień zobaczyć, jak się ta sytuacja rozwija, bo też no, sytuacja specyficzna, jeśli chodzi nawet o piłkę nożną i w ogóle o funkcjonowanie na przestrzeni, tak, bo mamy jednak tą sytuację specjalną i musimy też to brać pod uwagę i też nie wiadomo, jak ta sytuacja się będzie dalej rozwiązywała, tak.
No nic, ja życzę przede wszystkim tego, żebyśmy mogli dalej w piłkę grać i oczywiście jak najlepszych wyników. Dziękuję.